Sława Wielkiej Polsce, z tej strony Adam Stanisław Czeczetkowicz z Polskiego Centrum Dialogu Narodowego oraz Komitetu Obywatelskiego Podlasie XXI wieku. Słuchajcie, mamy nowych dwóch prezydentów, dwóch nowych kandydatów na prezydentów, ale to są kandydaci z naszych narodowych klimatów i takich popierajmy. Ja niestety uległem kontuzji ostatnimi czasy i muszę nosić taki temblak, tomblak, czy temblak to się nazywa, żeby ta ręka była po prostu taka wyluzowana, bo mi tutaj mięśnie pracują jakoś dziwnie, coś tu poszło, nadwyrężyłem. No i zapominam o tym, ale to podstawa, no nie mogę jej po prostu używać, bo będzie trwałe kalectwo, a tego ja sobie nie wyobrażam i nie chcę wyobrażać. Słuchajcie, nowi ludzie, którzy na naszej liście Polskiego Centrum Dialogu Narodowego są do wsparcia. Do wsparcia zbieramy podpisy i jest to Włodzimierz Rynkowski. Zapomniałem o Włodzimierzu Rynkowskim, którego dobrze znam. Nie wiedziałem, że wyszło mi z głowy, że startuje na prezydenta ze Związku Słowiańskiego, ma partię Związek Słowiański, oraz Jolanta Duda. Jolanta Duda też znam już od 5 lat, pamiętam, na tamtych wyborach też próbowała swoich sił. Niestety zabrakło podpisów. Czego? Podpisów. Dostałem dzisiaj telefon od kandydatki, która chce zbierać na innych i na siebie. Więc słuchajcie, no tylko współpraca może nas do czegoś doprowadzić. Jeżeli macie do mnie jakieś pytania, to nie dzwońcie na telefon, bo... Znaczy nie, możecie dzwonić na telefon, bo mam telefon <laughs> wyłączony. Muszę opłacić tam z 400 do tyłu i zablokowali mnie. Ja nie mogę do nikogo dzwonić, ale ludzie mogą do mnie dzwonić. Telefon jest praktycznie pod każdym filmem Telewizji Narodowej na kanale Eugeniusza Sendeckiego. Tam jest baza telefonów różnych, więc możecie znaleźć telefon do Adama Stanisława Czeczetkowicza. A ja polecam w dalszym ciągu e-mail, czyli atakoi@yahoo.com.
Jeżeli chcecie po prostu mieć te druki, ja wam wyślę, nie ma problemu, przez internet, ale możecie sami je zrobić, wchodząc na stronę www.pkw.gov.pl i tam jest lista do pobrania. Wpisujecie tylko imię, nazwisko danego kandydata w odpowiedniej formie. Zbieracie podpisy. A mamy tych, słuchajcie, kandydatów 10 w tym momencie. Jeszcze raz ich przeczytam. 9 w tym momencie. Wiesław Lewicki, Maciej Maciak, Jakub Perkowski, Romuald Tadeusz Starosielec, Eugeniusz Mieczysław Sendecki, Marek Woch, Sławomir Andrzej Zakrzewski, Włodzimierz Rynkowski, Jolanta Duda. No i tymi słowami zakończam tą relację. Sława Wielkiej Polsce. Działamy.